Dzień dobry. Witam Państwa serdecznie na pierwszym nagraniu z naszej serii webinarów, czy też pigułek edukacyjnych Humanistycznie. Humanistycznie, krótko, po prostu, po ludzku będziemy wraz z koleżankami z Zachodniopomorskiego Centrum Doskonalenia Nauczycieli przybliżać Państwu aktualne wyzwania humanistyki. Ja nazywam się Marta Kostecka i mam przyjemność pracować w zespole do spraw edukacji humanistycznej Z C D N i zapraszam na pierwsze nagranie. Rozmawiamy o tym, że słowa mają moc, czyli o języku inkluzywnym w edukacji. Współczesny język to mnóstwo wyzwań, to mnóstwo zmian, ale nie tylko język współczesny. Język jest tworem, który się zmienia, zmienia cały czas, nie tylko język polski, ale wszystkie języki. W tej chwili wydaje nam się, że cały świat przyspieszył, więc i że język przyspieszył i jego zmiany. Tymczasem jesteśmy po prostu w takim momencie dziejowym, że dzieje się tego dużo. I dzisiaj chciałabym porozmawiać, może spróbować rozwiać wątpliwości z tym związane. Język polski jest specyficzny. Każdy język jest specyficzny, każdy ma swoją e, taką tożsamość, takie coś w sobie wyjątkowego. E, ponoć istnieje lud, który ma setki nazw na różne rodzaje śniegu, co u nas by było nie do pomyślenia. E, język polski ma to do siebie, że jest bardzo mocno osadzony płciowo, osadzony w binarności płciowej, z podziałem na to, co męskie i co kobiece, z podkreśleniem tego męskiego, że to męskie to jest takie lepsze. Jest niestety nadal językiem bardzo mocno postkolonialnym, potrafi wykluczać, potrafi dyskryminować. Ale poza tym jest wspaniałym językiem, który ma ogromne możliwości, żeby sobie z tymi wszystkimi wyzwaniami po prostu poradzić. Te wyzwania związane są ze wzrostem świadomości społecznej. Jak wzrasta świadomość społeczna, dokonują się pewne zmiany społeczne. Ze zmianami społecznymi dokonuje się wzrost świadomości językowej, a za wzrostem tej świadomości językowej dokonują się zmiany językowe, których właśnie jesteśmy świadkami i świadkiniami. Cały czas w języku funkcjonują pewne nierówności związane z tym, że pomijamy kobiety, czy też szerzej osoby niemęskie, pomijamy bądź wykluczamy osoby z niepełnosprawnościami, różniące się od ogółu społeczeństwa. Często w języku utrwalamy pewne uprzedzenia i stereotypy, które utrwalone w nim zachowują do pewnych, zachęcają do pewnych zachowań wykluczających. I to wszystko powoduje ogromną niejednoznaczność językową, ten brak precyzji, a precyzja w języku jest bardzo wskazana, żebyśmy po prostu mogli się dobrze ze sobą skomunikować.
Zacznijmy od feminatywów. Feminatywy cały czas stanowią wyzwanie. One, słuchajcie, weszły szturmem do języka polskiego na początku dwudziestego wieku, kiedy kobiety zyskały prawa wyborcze, kiedy zyskały możliwość studiowania, kiedy zaczęły wchodzić w zawody, które były do tej pory zarezerwowane wyłącznie dla mężczyzn. I te feminatywy były wówczas czymś naprawdę całkiem normalnym. Ba, często w złym guście było powiedzieć na panią doktorkę, pani doktor. No bo jak to? To doktor czy doktorka, mężczyzna czy kobieta? Nastąpiła druga wojna światowa, po drugiej wojnie światowej nastąpiły czasy P R L i wówczas feminatywy były bardzo mocno wyrugowywane z tego naszego języka. O ile bardzo chętnie wprowadzono określenia na robotnice, takie jak brygadzistka czy traktorzystka, słynne kobiety na traktory, o tyle już, jeżeli chodzi o stanowiska prestiżowe, to niestety, ale były premiowane nazwy męskie. Była pani kierownik, była pani dyrektor. Zresztą do tej pory to widzimy w języku. Cały czas to gdzieś pokutuje, ponieważ salę sprząta sprzątaczka, prawda? Ale szkołą już zarządza przecież pani dyrektor, no bo nie dyrektorka. Możemy się zastanawiać, co z poprawnością, bo często to jest przywoływane jako takie kryterium tego, czy używać, czy nie używać. Więc ja Państwu powiem, co z poprawnością. Jeżeli mamy kobietę i kobieta zdobędzie w danej dziedzinie certyfikat instruktorski, to ta kobieta jest, owszem, certyfikowaną instruktorką, ale równie dobrze możemy powiedzieć o niej certyfikowana instruktor, ale też certyfikowany instruktor. I wszystkie te trzy formy są poprawne, wszystkie te trzy formy dopuszcza Rada Języka Polskiego na dziś. Ten stan mówię, końcówka roku dwa tysiące dwudziestego czwartego. Co jest ważne? Ważne jest stosowanie konsekwentne pewnych form, żebyśmy na przykład w biogramie nie mieszali różnych rzeczy, że o, jestem nauczycielką, ale już dyrektorem szkoły. Ważne, żeby wybrać jedną formę i tej formy się trzymać i stosować ją po prostu jednolicie. Ja zachęcam do korzystania z feminatywów, bo one mają dużą moc, o której za chwileczkę powiem, ale jeżeli czujecie w sobie taką dużą niechęć, to nie musicie tego robić. W tej chwili po prostu jeszcze mamy wybór. Najważniejsze, żeby tego wyboru nie odbierać innym i żeby innym również ten wybór korzystania z form żeńskich pozostawić. Jaka jest ta moc feminatywów? Moc feminatywów jest ogromna, ponieważ feminatywy, słuchajcie, to jest emancypacja. Emancypacja kobiet nadal trwa, mamy prawa wyborcze, oczywiście możemy studiować na uczelniach wyższych, ale nadal mamy zjawisko szklanego sufitu na przykład, bądź tego, że na pewnym poziomie, jeżeli chodzi o rangę danego zawodu, o pozycję w danym zawodzie, okazuje się, że im wyższa tym ranga, tym więcej jest na przykład mężczyzn. Cały czas mamy też lukę płacową.
I używanie feminatywów, wpuszczanie na pełnych prawach do języka kobiet powoduje, że przyspiesza ten proces równouprawnienia. I to równouprawnienie wspiera nie tylko kobiety, na tym korzystają wszyscy. No bo jest sobie pani, to jest niańka, prawda? A pan to kto? Nianiek? Jest zawód kosmetyczka, ale jeżeli pójdziemy na paznokcie i te paznokcie zrobi nam mężczyzna, to kim on jest? No, stylistą paznokci. Ale jeżeli byśmy chcieli użyć słowa y, adekwatnego do kosmetyczki, to kim on jest, prawda? Widzimy, że tutaj się pojawiają pewne luki w słowach na zawody, na rzeczy, które już w języku jednak mimo wszystko istnieją. E, możemy też się śmiać, że no, te kosmetyczki, te niańki, ta cała reszta to są jakieś wymysły, że przecież pilotka to jest taka czapka, to nie może być kobieta, ale równocześnie nie przychodzi nam wówczas do głowy, że pilot jest od telewizora, a niekoniecznie ten, co te wielkie jumbo jety prowadzi. Także moc feminatywów jest wielka, ona naprawdę powoduje realne zmiany społeczne. Język zmienia się pod wpływem zmian społecznych, ale my, używając języka, również te zmiany społeczne wywołujemy. Przejdźmy teraz do zaimków. Zaimki to jest taki duży temat, który często też stawia nas w trudnych sytuacjach. W języku polskim gramatycznie mamy rodzaj męski, żeński i nijaki. Rodzaj nijaki ja bym postulowała starać się chociaż czasem nazywać językiem neutralnym, czy też rodzajem neutralnym, ponieważ wiemy doskonale nijaki, jakie ma negatywne konotacje, negatywne skojarzenia. No i te trzy rodzaje zaimków powodują, że osoby, które są osobami niebinarnymi, nie utożsamiają się ani z mężczyzną, ani z kobietą w stu procentach, mogą również czuć się i być wykluczone. Co z tymi zaimkami możemy zrobić, jak ich możemy stosować? Ja jestem ogromną zwolenniczką tego, żeby wykorzystywać ten nasz rodzaj nijaki, czy też rodzaj neutralny. I to są sformułowania typu było, zrobiło, widziało. To są sformułowania poprawne, one są zgodne z naszym systemem językowym, są obecne w polszczyźnie od wieków. Używali go tacy pisarze jak chociażby nasz wieszcz narodowy Adam Mickiewicz, czy z bardzo współczesnych używa Marta Kisiel, która w swojej powieści bohaterem uczyniła licho, czyli anioła. Anioły, jak wiadomo, są istotami bezpłciowymi, więc używa form zakończonych na o. My te formy znamy również, chociażby z Marii Konopnickiej i wierszyka dla dzieci Co słonko widziało. To jest całkowicie naturalne dla języka. Poza tym bardzo często mówimy w takich relacjach codziennych: o, moje kochanie wróciło do domu, i płeć tego kochania jest dla nas nieistotna, bo wszyscy wiemy, że to jest moje kochanie, nieważne do kogo w tym momencie się zwracamy. Także to jest, wydaje mi się, takie najprostsze, najnaturalne, najbardziej naturalne i uwarunkowane historycznie rozwiązanie, ale mamy więcej wariantów zaimków niebinarnych.
Neutratywy, jeżeli pociągniemy te, to, co mówiliśmy o języku neutralnym, można dalej rozwijać, nie tylko wchodząc w to określenia zakończone na o, ale także na e. I tu macie przykład, moje piękne partnerze, tak by brzmiało to sformułowanie z zastosowaniem neutratywów. Możemy sięgnąć do dukatywów, czyli czy dukaizmów. To są wyrazy, zaimki zaproponowane przez Jacka Dukaja w jednej z jego powieści science fiction, w których właśnie pojawiła się taka jakby trzecia płeć i to są zakończone na u wyrazy, tak? Moju pięknu partneru. Możemy stosować osobatywów. Osobatywę to po prostu używamy osoba, słowa osoba i potem to, co z, oso- z tą osobą ma być związane, jakiej osoby ma to dotyczyć. W tym przypadku moja osoba partnerska i znowu to jest kolejny przykład, który bardzo lubię, bo znowu on jest bardzo mocno osadzony w języku. Przychodzimy na wesela z osobą towarzyszącą. Więc osoba towarzysząca, osoba partnerska to są bardzo naturalne językowe zachowania. Oprócz tego mamy warianty zapisu różne, iksatywy z iksem w miejscu końcówek, mamy zapisy z podłogą, czy też z podkreśleniem, z tym podkreśleniem właśnie w miejscu końcówki. Jest tego dużo, spotykamy się z różnymi i wiążą się z tym oczywiście pewne wyzwania, często również spora niechęć. Te formy, które są związane z zapisem iksatywy i te z podłogą, one są trudne do wymówienia, ale są też trudne do odczytania przez czytaki, czyli takie urządzenia, które na przykład czytają zawartość komputera osobom z dysfunkcją wzroku. My jesteśmy teraz w takim momencie zmiany i testowania bardzo różnych sposobów wyrażania się i czas pokaże, który ostatecznie wejdzie do uzusu, czyli tak zwanego zwyczaju językowego, a z tego uzusu już prościutko do normy, do tego, co jest zapisane przez Radę Języka Polskiego. Więc naprawdę czas pokaże, język sobie poradzi, proszę Państwa. Yy, na przykład język szwedzki poradził sobie w taki sposób, oni mieli tylko dwa zaimki, męski i żeński, i wprowadzili sobie zaimek hen dla osób niebinarnych. My nie musimy wprowadzać nowego zaimka, mamy trzy zaimki, ale zobaczymy, w jaki sposób z tym trzecim sobie po prostu poradzimy. Zaimki dają ogromną moc, podobnie jak zresztą neutratywy, jak neutratywy, jak feminatywy. Wszystkie te wyrazy włączające, one dają wolność, one dają szacunek drugiej osobie, one zapewniają inkluzywność, czyli to włączenie w świat, włączenie w społeczeństwo, włączenie również w nasz język. Są badania, że stosowanie poprawnych zaimków, czyli takich zaimków, jakich życzy sobie druga osoba, autentycznie potrafią ratować życie i podnosić jego komfort. Stany depresyjne, stany suicydalne osób niebinarnych bardzo często są potęgowane przez niewłaściwe użycie zaimków. Więc proszę Państwa, używanie odpowiedniego słowa może autentycznie ratować życie lub podnosić jego jakość i pamiętajmy o tym, to jest ogromna moc języka.
No i moc zaimków to jest też ta precyzja, precyzja, żeby określać świat takim, jakim on jest, we wszystkich jego odcieniach, dokładnie takim, jakim funkcjonuje, a nie tylko takim, jakim nam się wydaje, jakim go widzimy przez pryzmat pewnych stereotypów i uprzedzeń językowych. Także moc zaimków jest przeogromna. To nie koniec wyzwań językowych. My cały czas mamy w języku taki ogromny postkolonializm. Ja wiem, że Polska tych kolonii ostatecznie nie miała żadnych, ale postkolonializm w języku jest. Nieszczęsny murzynek Bambo odmieniany przez wszystkie przypadki, no niestety nie jest sformułowaniem właściwym do używania w dwudziestym pierwszym wieku, chociaż Tuwim mógł go użyć bez problemu i bez złych intencji. Po prostu wtedy tego słowa się tak używało, ale one zmieniają znaczenia. W tej chwili murzynek to jest ciasto, co najwyżej, ale nie używamy tego w odniesieniu do innych ludzi. Swego czasu jak ognia unikano określenia czarny na osoby o ciemnej karnacji, z ciemnym kolorem skóry. W tej chwili kolor czarny znowu wraca do łask, tak? On zmienił swoje znaczenie. Zobaczcie, że ten, ta ewolucja języka dokonuje się na naszych oczach. Także warto się zainteresować, jakie określenia w tej chwili stają się określeniami neutralnymi i określeniami pożądanymi, a które po prostu trafiają do lamusa. To jest bardzo żywe. Zresztą pytanie brzmi, czy my naprawdę musimy określać ludzi przez kolor ich skóry, czy nie wystarczy, że powiemy, że przyjechała do nas osoba z Afryki albo z Rwandy, albo z innego kraju, prawda? Zamiast się odnosić do jej koloru skóry. Mamy bardzo duże zjawisko migracji spowodowanych różnymi powodami. Jest to wojna, przed nami migracje klimatyczne. Bardzo często w mediach możemy się spotkać z określeniem nielegalni imigranci. Proszę Państwa, żaden człowiek nie jest nielegalny. Może zrobić coś nielegalnego, może nielegalnie przekroczyć granicę, ale człowiek nie jest nielegalny. Wszyscy ludzie są legalni. Warto o tym pamiętać. Coraz częściej mamy do czynienia z różnymi niepełnosprawnościami, z dysfunkcjami, z odmiennościami. Nie mówimy o osobach niepełnosprawnych, mówimy o osobach z niepełnosprawnością, mówimy o osobach z dysfunkcją. Nie sprowadzamy całego człowieka do jednej jego cechy. Do osoby chorującej na raka nie powiemy osoba rakowata. Prawda? To jest absolutnie niewskazane. Osoba chorująca na raka na przykład. Więc nie sprowadzajmy człowieka do jednej jej, jego cechy. Nieważne, czy to jest choroba, czy to jest niepełnosprawność, czy jest inna dysfunkcja. Język naprawdę ma znaczenie.
Jak sobie poradzić? Jak sobie poradzić z tą mnogo-, z mnogością oczekiwań, z tym, żeby się wypowiadać tak, jak należy, żeby być precyzyjnie? Po pierwsze mamy zalecenia Rady Języka Polskiego. Naprawdę to jest organ, który funkcjonuje właśnie po to, żeby nasze wątpliwości rozwiewać. Przy uczelniach, w każdym dużym mieście, tam gdzie jest filologia polska, na pewno znajdziecie instytut językowy, często też poradnie językowe, do których się można zwrócić, więc to jest takie bezpośrednie miejsce, w którym można się wspierać. Mamy internet z jego przestrzeniami pełnymi wiedzy wszelakiej. Jest mnóstwo darmowych słowników i poradników. Ja tutaj podrzucam na przykład do wygooglania sobie etykę języka. To jest seria poradników, w której jest opisane, jak mówić i pisać, żeby nie wykluczać osób z niepełnosprawnościami, osób o innym kolorze skóry, kobiet, osób L G B T Q plus. Tam naprawdę są opracowane pięknie przez językoznawców i językoznawczynie poradniki. Druga porada to person first language, że tak skorzystam z języka angielskiego, czyli język, który na pierwszym miejscu stawia osobę, a nie żadną jej cechę. Są to te określenia właśnie osoba z, osoba taka, osoba inna. Jeżeli, proszę Państwa, nie wiemy, jak się do kogoś zwracać, to najlepiej jest po prostu zapytać. Kluczem we współczesnej komunikacji jest uważność i empatia. Zadajmy sobie pytanie, na czym polega dobra komunikacja? Dobra komunikacja jest to komunikacja nastawiona na drugą osobę. Jeżeli będziemy w naszej komunikacji, w naszym języku stawiać na pierwszym miejscu osobę, z którą rozmawiamy, to z całą pewnością efekty będą odpowiednie. Dziękuję serdecznie Państwu za uwagę i zapraszam do oglądania kolejnych nagrań. Dziękuję.